Księga Rodzaju, rozdziały od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego drugiego. Jakub, wyruszywszy w dalszą drogę, powędrował do Mezopotamii. Tam ujrzał studnię i trzy stada owiec wylegujących się wokół niej. Z tej bowiem studni pojono stada. Wielki zaś kamień przykrywał jej otwór. To też gromadzono tu wszystkie stada i wtedy dopiero odsuwano ów kamień, a po napojeniu owiec przesuwano go znów na dawne miejsce, aby zakryć otwór studni. Jakub zapytał czekających tam pasterzy: Bracia moi, skąd jesteście? Odpowiedzieli mu: Jesteśmy z Haranu. On zaś zapytał ich: Czy znacie Labana, syna Nachora? Oni na to: Znamy. I jeszcze zapytał ich: Czy dobrze się miewa? Odpowiedzieli: Dobrze. Ale oto jego córka Rachela nadchodzi z trzodą. Wtedy Jakub rzekł: Ponieważ jeszcze daleko do zachodu słońca i nie czas zapędzać stada, napójcie trzodę i idźcie ją paść. Oni zaś powiedzieli: Nie możemy poić, dopóki nie spędzą wszystkich stad i nie odsuną kamienia przykrywającego otwór studni. Wtedy będziemy poić owce. Gdy Jakub tak z nimi rozmawiał, Rachela, która była pasterką, nadeszła ze stadem owiec swego ojca. A gdy Jakub ujrzał Rachelę, córkę Labana, brata swej matki i trzodę tegoż Labana, zbliżył się, odsunął kamień nakrywający otwór i napoił trzodę Labana, a potem uściskał Rachelę i rozpłakał się w głos. Kiedy zaś powiedział Racheli, że jest siostrzeńcem jej ojca, synem Rebeki, pobiegła i opowiedziała o tym swemu ojcu. Gdy Laban usłyszał, że przybył Jakub, jego siostrzeniec, wybiegł na jego spotkanie, uściskał go i ucałował i wprowadził go do domu swego. Wtedy to Jakub opowiedział Labanowi o wszystkim. Laban rzekł do Jakuba: Przecież jesteś moim bliskim krewnym. A gdy Jakub przebywał u Labana miesiąc, rzekł mu Laban: Czyż dlatego, że jesteś moim krewnym, masz mi służyć za darmo? Powiedz mi więc, jaką mam ci dać zapłatę? Miał zaś Laban dwie córki. Starsza nazywała się Lea, a młodsza Rachela. Oczy Lei były jakby zgaszone. Rachela była niezwykłej urody. Ponieważ Jakub pokochał Rachelę, rzekł do Labana: Będę ci służył przez siedem lat za twą młodszą córkę Rachelę. Laban powiedział: Wolę dać ją tobie, niż komu innemu. Pozostań więc u mnie. I tak służył Jakub za Rachelę przez siedem lat, a wydały mu się one jak dni kilka, bo bardzo miłował Rachelę.
Wreszcie rzekł Jakub do Labana: ponieważ czas już upłynął, daj mi córkę twą za żonę, abym się z nią połączył. Wtedy Laban, zaprosiwszy wszystkich sąsiadów, wyprawił ucztę. A gdy był wieczór, Laban wziął córkę swą Leę i wprowadził ją do Jakuba, i ten zbliżył się do niej. Dał też Laban tej córce swej niewolnicę Zilpę. Rano Jakub zobaczył, że ma przed sobą Leę. Rzekł więc do Labana: cóż mi uczyniłeś? Czyż nie za Rachelę ci służyłem? Czemu mnie oszukałeś? Laban odpowiedział: nie ma tu u nas zwyczaju wydawać za mąż córki młodszej przed starszą. Bądź przez tydzień z tą, a potem damy ci drugą, za którą jednak będziesz u mnie służył jeszcze siedem następnych lat. Jakub przystał na to i był przez tydzień z tą. Potem Laban dał mu córkę swą, Rachelę, za żonę. Racheli dał Laban również swą niewolnicę Bilhę, aby jej usługiwała.
Jakub złączył się więc z Rachelą i kochał ją bardziej niż Leę. I pozostał na służbie przez siedem następnych lat. Gdy Jahwe widział, że Lea została odsunięta, otworzył jej łono. Rachela zaś była niepłodna. Lea poczęła więc i urodziła syna i dała mu imię Ruben, mówiąc: wejrzał Jahwe na me upokorzenie, teraz mąż mój będzie mnie miłował. A gdy znów poczęła i urodziła syna, rzekła: usłyszał Jahwe, że zostałam odsunięta i dał mi jeszcze to dziecię. Nazwała więc je Symeon. Potem znów poczęła i urodziła syna i rzekła: już teraz mąż mój przywiąże się do mnie, bo urodziłam mu trzech synów. Dlatego dała mu na imię Lewi. I jeszcze raz poczęła i urodziwszy syna, rzekła: tym razem będę sławić Jahwe, dlatego dała mu imię Juda. Po czym przestała rodzić.
Rachela zaś, widząc, że nie może dać Jakubowi potomstwa, zazdrościła swej siostrze i rzekła do męża: spraw, abym miała dzieci, bo inaczej przyjdzie mi umrzeć. Jakub rozgniewał się na Rachelę i zawołał: czyż to ja, a nie Bóg, odmawiam ci potomstwa? Wtedy ona powiedziała: mam niewolnicę Bilhę, zbliż się do niej, aby urodziła mi dziecię na kolanach. Chociaż w ten sposób będę miała od ciebie potomstwo. Dała mu więc swą niewolnicę Bilhę za żonę i Jakub zbliżył się do niej. A gdy Bilha poczęła i urodziła Jakubowi syna, Rachela rzekła: Bóg jako sędzia otoczył mnie opieką, wysłuchawszy mnie, dał mi syna. Dlatego nazwała go Dan. Niewolnica Racheli Bilha znowu poczęła i urodziła Jakubowi drugiego syna. Wtedy Rachela rzekła: nadludzką walkę wiodłam z siostrą moją i zwyciężyłam. Przeto dała mu imię Neftali.
Ale i Lea, widząc, że przestała rodzić, wzięła niewolnicę swą Zilpę i dała ją Jakubowi za żonę. Zilpa, niewolnica Lei, urodziła Jakubowi syna. Wtedy Lea zawołała: szczęśliwie! I dała mu imię Gad. A gdy Zilpa, niewolnica Lei, urodziła Jakubowi drugiego syna, Lea powiedziała: na moje szczęście, bo będą mnie kobiety zwać szczęśliwą. Dała więc mu imię Aser. Pewnego razu Ruben, wyszedłszy na pole, gdy żęto pszenicę, znalazł mandragory i przyniósł je Lei, matce swej. Wtedy Rachela rzekła: daj mi mandragory syna twego. A na to Lea: czyż nie dość, że nie zabrałaś mego męża i jeszcze chcesz zabrać mandragory mego syna? Rachela zawołała: niechaj więc śpi z tobą tej nocy za mandragory twego syna. A gdy Jakub wracał wieczorem z pola, wyszła Lea naprzeciw niego i rzekła: do mnie przyjdź, bo nabyłam cię za mandragory mego syna. I spał z nią owej nocy. Bóg zaś spełnił pragnienie Lei. Poczęła i urodziła Jakubowi piątego syna. I mówiła: dał mi Bóg nagrodę za to, że oddałam moją niewolnicę mężowi. Nazwała więc go Issachar. A gdy Lea znów poczęła i urodziła szóstego syna Jakubowi, rzekła: obdarował mnie Bóg wspaniałym darem. Teraz będę już miała pierwszeństwo u mego męża, gdyż urodziłam mu sześciu synów. Dała więc synowi imię Zabulon. Wreszcie urodziła i córkę, którą nazwała Dina. A Bóg zlitował się i nad Rachelą, wysłuchał ją Bóg i otworzył jej łono. Gdy więc poczęła i urodziła syna, rzekła: zdjął Bóg ze mnie hańbę. Dając mu zaś imię Józef, westchnęła: oby Jahwe dodał mi jeszcze drugiego syna. Gdy Rachela urodziła Józefa, Jakub rzekł do Labana: zwolnij mnie, abym mógł wrócić do kraju, w którym mieszkałem. Pozwól mi zabrać moje żony i dzieci, za które ci służyłem, i odejdę. Wiesz dobrze, jak ci służyłem. Laban mu odpowiedział: jeśli jesteś dla mnie życzliwy, pozostań. Odgadłem bowiem, że Jahwe mi błogosławi dzięki tobie. Po czym dodał: powiedz mi, jakiej żądasz zapłaty, a ja ci ją dam. Jakub rzekł do niego: ty sam wiesz, jak ci służyłem i jaki jest twój dobytek dzięki mnie. Miałeś bowiem niewiele, zanim przyszedłem. Odkąd zaś tu jestem, pomnożył się on bardzo i Jahwe ci błogosławi. Jednak teraz muszę się zatroszczyć i o moją rodzinę. A na to Laban: cóż więc mam ci dać? Jakub odpowiedział: nic mi nie dasz. Uczyń mi tylko to, co ci powiem, a będę nadal pasł twe stada i będę się nimi opiekował. A więc obejdę dzisiaj wszystkie twe stada i wybiorę z nich dla siebie wszystkie jagnięta cętkowane, pstre i czarne spośród owiec oraz koźlęta pstre i cętkowane spośród kóz. Niech one będą moją zapłatą.
Po pewnym czasie będziesz mógł przekonać się o mojej uczciwości. Gdy bowiem przyjdziesz, aby obejrzeć to, co będzie mi się należało jako zapłata, kozy, które nie będą cętkowane i pstre, oraz owce, które nie będą czarne, możesz uważać za skradzione przeze mnie. Laban rzekł: Dobrze, niechaj będzie tak, jak mówisz. Ale jeszcze tego samego dnia Laban oddzielił wszystkie kozły cętkowane i pstre oraz wszystkie kozy cętkowane i pstre, wszystkie, które miały cośkolwiek sierści białej oraz owce czarne, i dał je swym synom. Ponadto wyznaczył odległość, jaką trzeba było przejść w ciągu trzech dni pomiędzy zatrzymanymi przy sobie stadami i stadami pozostałymi, które miał paść Jakub. Ale Jakub nazbierał sobie świeżych gałązek topoli, drzewa migdałowego i platanu i pozdzierał z nich korę w taki sposób, że ukazały się w nich białe prążki. Tak ostrugane patyki umocował przy korytach z wodą, czyli przy poidłach, aby je widziały trzody, które przychodziły pić wodę. Gdy bowiem zwierzęta przychodziły pić wodę, parzyły się. I tak parzyły się zwierzęta z trzód przed tymi patykami i wskutek tego dawały przychówek o sierści prążkowanej, pstrej i cętkowanej. Jakub oddzielił więc owce białe i pędził je przodem przed pstrymi i czarnymi, jako stada Labana. Dla siebie zaś trzymał stada osobno, nie łącząc ich ze stadami Labana. A przy tym Jakub umieszczał owe ponaginane patyki na widocznym miejscu przy poidłach tylko wtedy, gdy miały się parzyć sztuki mocne. Gdy zaś owce były słabe, patyków nie kładł. W ten sposób sztuki słabe miały się dostać Labanowi, a mocne Jakubowi. Tak to stał się Jakub człowiekiem bardzo zamożnym. Miał bowiem liczne trzody, a ponadto niewolnice, sługi, wielbłądy i osły. Jakub słyszał, jak synowie Labana mówili: Jakub zabrał wszystko, co posiadał nasz ojciec, i z tego mienia ojca naszego dorobił się całego tego majątku. I widział, że Laban zmienił się dlań i nie był już taki jak dawniej. Wtedy to Jahwe rzekł do Jakuba: Wróć do ziemi twych przodków, do kraju twego rodzinnego. Ja zaś będę otaczał cię opieką. Jakub, który był na pastwisku przy swej trzodzie, kazał wezwać do siebie Rachelę i Leę i powiedział im: Widzę po obliczu waszego ojca, że nie jest on dla mnie taki jak dawniej. Wy same najlepiej wiecie, że choć z całych sił służyłem ojcu waszemu, on jednak oszukiwał mnie i wielokrotnie zmieniał mi wynagrodzenie. I tylko Bóg bronił mnie od krzywdy.
Gdy bowiem ojciec wasz mówił: owce pstre będą twą zapłatą, wszystkie rodziły się pstre. Gdy zaś mówił: cętkowane będą wynagrodzeniem dla ciebie, wszystkie rodziły się cętkowane. I tak Bóg wydzielił część dobytku ojca waszego i dał ją mnie. Bo gdy nadchodził czas parzenia się trzody, widziałem we śnie, jak samce pokrywające trzodę były pstre, cętkowane i łaciate. I wtedy anioł Boga wołał na mnie we śnie: Jakubie! A gdy mu odpowiadałem: słucham, mówił: spójrz i przypatrz się. Wszystkie samce pokrywające trzodę są pstre, cętkowane i łaciate. Widzę bowiem, jak Laban z tobą postępuje. Ja jestem Bóg z Betel, gdzie namaściłeś stelę i gdzie złożyłeś mi ślub. Teraz więc gotuj się do drogi, opuść ten kraj i wróć do twej rodzinnej ziemi. Na te słowa Rachela i Lea rzekły do niego: czyż mamy ponadto jakiś udział w majątku naszego ojca? Wszak traktował nas jak obce, bo nie tylko wziął za nas zapłatę, ale jeszcze obrócił na swój użytek naszą własność. Słusznie więc całe mienie, które Bóg oddzielił od mienia ojca naszego, należy do nas i do naszych synów. Teraz więc czyń to wszystko, co Bóg ci rozkazał. Wtedy Jakub, nie namyślając się, wsadził swe dzieci i żony na wielbłądy. Zabrał wszystkie swe stada i całą majętność, którą zdobył, majątek własny, którego się dorobił w Paddan Aram, i ruszył w drogę, aby powrócić do ojca swego Izaaka, do kraju Kanaan. Gdy Laban poszedł strzyc owce, Rachela skradła mu posążki domowe. Jakub zaś wprowadził w błąd Labana Aramejczyka, nie dając mu poznać po sobie, że zamierzał uciec. Tak więc Jakub uciekł potajemnie wraz z całym dobytkiem i rozpoczynając wędrówkę, przeprawił się przez rzekę, a potem skierował się w stronę wyżyny Gilead. A gdy na trzeci dzień Laban dowiedział się, że Jakub uszedł, zebrał swych krewnych i wyruszył w pościg za nim. Po siedmiu dniach dogonił go na wyżynie Gilead. Ale tejże nocy Bóg ukazał się we śnie Labanowi Aramejczykowi i rzekł do niego: bacz, abyś w rozmowie z Jakubem niczego od niego nie żądał. Laban dogonił Jakuba, gdy ten rozbił swe namioty na tej wyżynie. Laban i jego krewni również rozłożyli namioty na wyżynie Gilead. I wtedy Laban rzekł do Jakuba: cóż uczyniłeś? Oszukałeś mnie i uprowadziłeś me córki jak branki wojenne. Czemu uciekłeś potajemnie i okradłeś mnie? Nic nie powiedziałeś mi, a przecież odprawiłbym cię z weselem, z pieśniami, bębnami i cytrami. Nawet nie dałeś mi ucałować mych wnuków i mych córek. Postąpiłeś nierozsądnie. Mógłbym teraz obejść się z wami surowo, ale Bóg ojca waszego tak mi powiedział ubiegłej nocy. Bacz, abyś w rozmowie z Jakubem niczego odeń nie żądał.
Gdy już jednak ruszyłeś w drogę, bo tęskno było ci bardzo za rodziną twego ojca, to czemu mi skradłeś moje posążki? Jakub dał Labanowi taką odpowiedź: Bałem się, myśląc, że mi siłą odbierzesz także i twe córki. Ten zaś, u którego znajdziesz twe posążki, niech straci życie. W obecności krewnych naszych przeszukaj to, co jest przy mnie, i zabierz je sobie. Nie wiedział bowiem Jakub, że to Rachela je skradła. Wszedł więc Laban do namiotu Jakuba, do namiotu Lei i dwóch niewolnic i nie znalazł. Wyszedłszy z namiotu Lei, wszedł do namiotu Racheli. Rachela zaś wzięła posążki i włożyła pod siodło wielbłąda i na nich usiadła. A gdy Laban, przeszukawszy cały jej namiot, nie znalazł, rzekła do ojca: Nie bierz mi tego za złe, panie mój, że nie mogę wstać, gdyż mam kobiecą przypadłość. Mimo więc poszukiwań Laban nie znalazł posążków. Wtedy Jakub rozgniewał się i zaczął czynić gorzkie wyrzuty Labanowi tymi słowami: Jakiż popełniłem występek i jaką nieprawość, że mnie ścigasz, że przetrząsasz wszystkie moje rzeczy. Cóż znalazłeś wśród tych rzeczy, które są moimi? Połóż to wobec moich i twoich krewnych i niech oni powiedzą, kto z nas ma słuszność. Dwadzieścia lat byłem u ciebie. Twoje owce i kozy nie roniły. Baranów z twej trzody nie jadałem. Mięsa z rozszarpanej przez dzikie zwierzę sztuki nie przynosiłem ci. Dawałem za to moją sztukę. Jeśli ci coś zostało skradzione, czy to w dzień, czy w nocy, szukałeś u mnie. Bywało, że dniem trawił mnie upał, a nocą chłód spędzał mi sen z powiek. Takie było owe dwadzieścia lat w służbie u ciebie. Służyłem ci czternaście lat za dwie twoje córki, a sześć lat za trzodę. Ty zaś kilkakrotnie zmieniałeś me wynagrodzenie. Gdyby Bóg ojca mego, Bóg Abrahama, ten, którego z drżeniem czci Izaak, nie wspomagał mnie, to puściłbyś mnie teraz z niczym. Com wycierpiał i ilem się napracował, Bóg widzi. On też zeszłej nocy zaświadczył. Laban tak odpowiedział Jakubowi: Wprawdzie są to moje córki i ich dzieci są moimi, trzoda moją trzodą i wszystko, co tu widzisz, jest moje. Ale cóż mogę teraz uczynić córkom mym albo ich dzieciom, które one urodziły? Zawrzyjmy zatem obaj przymierze, jako wyraz zgody między nami. Wtedy Jakub wybrał jeden kamień i postawił jako stelę, a potem rzekł do swych bliskich: Zbierajcie kamienie. Zebrali więc kamienie i ułożyli z nich kopiec, na którym zasiedli do posiłku. Laban nazwał to wzniesienie Jegar Sahaduta, Jakub zaś Galed. Laban przy tym dodał: Niechaj ten pagórek będzie odtąd dowodem naszej zgody. Dlatego nazwał go Galed i Mispa, mówiąc: Niechaj Jahwe czuwa nade mną i nad tobą, gdy się rozstaniemy. Gdybyś źle traktował moje córki albo pojął sobie prócz nich inne żony, to choć nie będzie nikogo z ludzi między nami, patrz, Bóg będzie nam świadkiem. I rzekł jeszcze Laban do Jakuba: Ten oto pagórek z kamieni i ten pamiątkowy kamień, które ustawiłem na znak zgody między mną i tobą, będą przypominały, że ani ja nie będę szedł obok nich do ciebie w złym zamiarze, ani ty nie będziesz przechodził obok nich, idąc do mnie w złym zamiarze. Bóg Abrahama i Bóg Nachora, Bóg ojców ich, niechaj będzie naszym sędzią. Jakub zaś przysiągł na tego, którego z bojaźnią czcił Izaak, jego ojciec. A potem Jakub zabił zwierzęta na ofiarę na owej wyżynie, po czym zaprosił swych krewnych na posiłek. A gdy się posilili, ułożyli się do snu na tej wyżynie. Nazajutrz rano Laban ucałował swych wnuków i swe córki, pobłogosławił im i udał się w powrotną drogę do miejsca swego. Jakub ruszył w dalszą drogę. A gdy go napotkali aniołowie Boga, ujrzawszy ich, rzekł: Jest to obóz Boży. Nazwał więc to miejsce Mahanaim. Stąd Jakub wyprawił posłów do swego brata Ezawa do kraju Seir, czyli do Edomu, dając im takie polecenie: Powiedzcie panu memu Ezawowi tak: to mówi sługa twój Jakub. Przebywałem u Labana i aż do tego czasu byłem nieobecny. Nabyłem sobie woły, osły, trzodę, sługi i niewolnicę. Pragnę więc przez posłów oznajmić o tym tobie, panie mój, abyś był dla mnie życzliwy. Posłowie wrócili z taką wiadomością: Szliśmy do twego brata Ezawa, ale on też już idzie na twoje spotkanie z czterystu ludźmi. Jakub przeraził się tak bardzo, że aż mu się serce ścisnęło. Podzielił więc ludzi, których miał przy sobie owce, woły i wielbłądy, na dwa obozy, myśląc sobie: jeśli Ezaw uderzy na jeden obóz i pobije go, drugi przynajmniej obóz ocaleje. A potem zaczął się modlić. Boże Abrahama i Boże ojca mego Izaaka, Jahwe, który dałeś mi rozkaz, wróć do twego kraju rodzinnego, gdzie będę ci świadczył dobro. Nie jestem godzien wszelkiej łaskawości, którą nieustannie okazujesz twemu słudze. Bo przecież tylko z laską w ręku przeprawiłem się kiedyś przez Jordan, a teraz mam dwa obozy. Racz mnie więc chronić przed przemocą brata mego Ezawa, gdyż lękam się go, aby gdy przyjdzie, nie zabił mnie i matek z dziećmi. Wszakże Tyś powiedział: będę ci świadczył dobro i uczynię twe potomstwo tak mnogie, jak ziarnka piasku na brzegu morza, których nikt zliczyć nie zdoła.
A potem postanowiwszy pozostać na noc na tym miejscu, wziął z dobytku swego jako dar dla brata swego Ezawa dwieście kóz i dwadzieścia kozłów, dwieście owiec i dwadzieścia baranów, trzydzieści dojnych wielbłądzic wraz z ich źrebiętami, czterdzieści krów, dziesięć wołów, dwadzieścia oślic i dziesięć ośląt. I oddał sługom swoim każde ze stad, mówiąc: będziecie szli przede mną w odstępach pomiędzy każdym stadem. Pierwszemu zaś słudze dał taki rozkaz: gdy cię spotka mój brat Ezaw i zapyta, czyim jesteś sługą, dokąd idziesz i czyje jest to stado, które pędzisz, odpowiesz: sługi twego Jakuba, jest to dar posłany panu memu Ezawowi, on zaś sam idzie za nami. Taki sam rozkaz dał Jakub drugiemu, trzeciemu i wszystkim sługom, którzy mieli pędzić stada. To, co wam powiedziałem, będziecie mówili Ezawowi, gdy go spotkacie, dodając: sługa twój Jakub idzie tuż za nami. Myślał bowiem: przebłagam go darem, który mnie wyprzedzi, i gdy ja potem go zobaczę, może obejdzie się ze mną łaskawie. Wysłał więc ów dar przed sobą, a sam postanowił spędzić noc w obozowisku. Ale tej jeszcze nocy wstał i zabrawszy obie swe żony, dwie ich niewolnice i jedenaścioro dzieci, przeprawił się przez bród potoku Jabbok. A gdy ich przeprawił przez ten potok, przeniósł również na drugi brzeg to, co posiadał. Gdy zaś wrócił i został sam jeden, ktoś pasował się z nim aż do wschodu jutrzenki, a widząc, że nie może go pokonać, dotknął jego stawu biodrowego i wywichnął Jakubowi ten staw podczas zmagania się z nim. A wreszcie rzekł: puść mnie, bo już wschodzi zorza. Jakub odpowiedział: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Wtedy go zapytał: jakie masz imię? On zaś rzekł: Jakub. Powiedział: odtąd nie będziesz się zwał Jakub, lecz Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. Potem Jakub rzekł: powiedz mi proszę, jakie jest twoje imię? Ale on odpowiedział: czemu pytasz mnie o imię? I pobłogosławił go na owym miejscu. Jakub dał temu miejscu nazwę Penuel, mówiąc: mimo że widziałem Boga twarzą w twarz, jednak ocaliłem me życie. Słońce już wschodziło, gdy Jakub przechodził przez Penuel, utykając na nogę. Dlatego Izraelici nie jadają po dzień dzisiejszy ścięgna, które jest w stawie biodrowym, gdyż Jakub został porażony w staw biodrowy, w to właśnie ścięgno.